Na wzgórzu pod Pszczyną, nad rzeczką przebrzydłą, mieszkało w zamczysku wrzeszczące straszydło. Od brzasku do zmierzchu, od zmierzchu do brzasku wierzeje zamczyska trzeszczały od wrzasku. Przez chaszcze i gąszcze, przez grząskie moczydła szedł wrzask przeraźliwy strasznego straszydła. Aż wreszcie pod Pszczynę przybyła poczwara i rzekła: robaczku, przebrała się miara. Wszak każde zwierzątko, od żuczka do myszy, w mieszkaniu swym szuka spokoju i ciszy, więc porzuć zły zwyczaj, żyć zacznij inaczej i przestań już wrzeszczeć, a szeptać racz raczej. I odtąd pod Pszczyną, nad rzeczką przebrzydłą, szeptało w zamczysku wrzeszczące straszydło. A morał stąd taki: mów szeptem koniecznie, bo wrzeszczeć w zamczysku jest bardzo niegrzecznie.